Zadanie 21 maj 2023. Punkty ABC leżą na okręgu ośrodku w punkcie O. Kąt ACO ma miarę 70 stopni. Zobacz rysunek. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta ostrego ABC jest równa. Mamy obliczyć w zadaniu miarę kąta ABC, czyli tego kąta zaznaczonego kolorem fioletowym. Zaczynamy od rozważenia trójkąta tego tutaj ACO. Pierwsza rzecz, najistotniejsza, to zauważamy, że tu jest promień, tutaj też jest promień, czyli ten trójkąt, który tu jest, jest trójkątem równoramiennym, czyli miary kątów przy podstawie są takie same i w tym przypadku wynosi to 70 stopni. Dalej idziemy za ciosem, obliczamy miarę trzeciego kąta, czyli od 180 stopni odejmujemy 70 i odejmujemy 70, czyli odejmujemy 140 i wynik to 40 stopni, czyli ten kąt ma miarę 40 stopni. Następnie używamy twierdzenia o kątach środkowych i wpisanych opartych na tym samym łuku. Rysunek ten, tu wklejony, znajduje się w tablicach matematycznych na stronie 19. Mówi on o zależności między kątem środkowym a kątem wpisanym. Kąt środkowy jest dwukrotnie większy od kąta wpisanego, ale one muszą być oparte na tym samym łuku. U nas taka sytuacja zachodzi. Obydwa kąty oparte są na tym samym łuku, czyli zaczynają się i kończą w tym samym miejscu, a więc kąt wpisany jest dwukrotnie mniejszy niż kąt środkowy, czyli 40 stopni podzielimy przez 2 i otrzymamy 20 stopni. Więc to jest odpowiedź B w zadaniu.